Kim Dzong Un, przywódca Korei Północnej, od lat budzi kontrowersje i ciekawość na całym świecie. Chociaż jego kraj zmaga się z poważnymi problemami gospodarczymi i głodem, życie samego Kim Dzong Una różni się diametralnie od codzienności przeciętnego obywatela Korei Północnej. Uważa się go za jednego z najbogatszych i najbardziej luksusowo żyjących przywódców na świecie, mimo że dokładne dane o jego majątku są trudne do zweryfikowania. Według różnych szacunków, wartość majątku Kim Dzong Una wynosi około 5 miliardów dolarów. Bogactwo to wynika głównie z zasobów państwowych, które Kim i jego rodzina kontrolują za pośrednictwem licznych zagranicznych kont bankowych, ulokowanych w takich krajach jak Szwajcaria, Chiny i Rosja. Posiada on również ponad 20 luksusowych rezydencji rozsianych po całej Korei Północnej, flotę ponad 100 luksusowych samochodów, a także prywatny odrzutowiec oraz jacht mierzący ponad 30 metrów długości. Pałace i rezydencje. To doskonale ukryte luksusowe kompleksy, które symbolizują bogactwo i potęgę, jakie gromadzi Kim Dzong Un. Rezydencje te znajdują się w strategicznych miejscach Korei Północnej, zapewniając dyktatorowi nie tylko komfort, ale i absolutną ochronę. Jednym z najbardziej znanych kompleksów jest Ryongsong, główna rezydencja Kim Dzong Una, położona na obrzeżach Pjongjangu. Kompleks ten obejmuje luksusowe budynki, sztuczne jeziora, a także ogrody, które mają zapewnić bezpieczeństwo w przypadku zagrożenia, w tym ataku nuklearnego. Ryongsong jest pilnie strzeżony, otoczony polami minowymi i ogrodzeniem elektrycznym, a cały obszar jest monitorowany przez liczne posterunki strażnicze. Co ciekawe, niektóre z rezydencji są połączone podziemnymi tunelami, umożliwiającymi szybkie i dyskretne przemieszczanie się pomiędzy nimi, a nawet dostęp do prywatnych linii kolejowych, co znacznie zwiększa prywatność przywódcy. Innym luksusowym miejscem jest willa w Wonsan, nadmorska posiadłość wyposażona w prywatne molo, na którym cumują jachty należące do Kim Dzong Una. Wonsan to także ośrodek wypoczynkowy dla najwyższych urzędników, gdzie oprócz bogato wyposażonych rezydencji znajduje się długi pas białej plaży, utrzymanej w idealnym stanie. W pobliżu widać luksusowe jachty, w tym jednostki mierzące od 50 do 80 metrów długości, z basenami i wodnymi zjeżdżalniami. Kim dysponuje też prywatnymi wyspami w pobliżu Wonsan, wyposażonymi w rezydencje, które są utrzymywane w perfekcyjnym stanie, mimo że korzysta z nich rzadko. Jego prywatna flota luksusowych jachtów, z których każdy kosztuje miliony dolarów, świadczy o zamiłowaniu do luksusowego stylu życia, niedostępnego dla większości mieszkańców jego kraju. Warto wspomnieć także o letniej rezydencji w Kangdong, położonej niedaleko Pjongjangu, która jest wykorzystywana głównie w okresie wakacyjnym oraz podczas organizacji prywatnych przyjęć z udziałem wysokich rangą urzędników. Rezydencja w Kangdong jest wyposażona w liczne udogodnienia, takie jak baseny, stajnie czy tory wyścigowe dla koni.
Całość jest zamknięta w strefie o podwyższonym bezpieczeństwie, otoczona posterunkami straży, co uniemożliwia dostęp osobom postronnym. Co ciekawe, kompleksy te są nie tylko miejscem zamieszkania, ale i strategicznymi ośrodkami dowodzenia. Każda z rezydencji jest wyposażona w zaawansowane technologie, a niektóre posiadają nawet prywatne stacje kolejowe wewnątrz terenu, co umożliwia dyskretny i szybki transport między rezydencjami, w tym na wypadek sytuacji kryzysowych. Kolekcja samochodów i jachtów. To imponujący zbiór ekskluzywnych pojazdów i jednostek wodnych, który świadczy o przepychu i wyrafinowanym guście, jakim otacza się przywódca Korei Północnej. Flota samochodów obejmuje jedne z najdroższych modeli dostępnych na świecie, pomimo międzynarodowych sankcji, które zakazują sprzedaży luksusowych dóbr do Korei Północnej. Wśród nich są opancerzone limuzyny Mercedes-Maybach S600, które oprócz luksusowych wnętrz posiadają zaawansowane technologie ochronne, zdolne zabezpieczyć pasażerów przed ostrzałem z broni palnej oraz wybuchami. Każda z takich limuzyn może kosztować nawet $500 000, a ich transport do Pjongjangu odbywa się skomplikowanymi szlakami przemytniczymi, obejmującymi przystanki w krajach takich jak Chiny, Rosja czy Holandia. Kolekcja samochodów obejmuje również inne luksusowe modele, takie jak Rolls-Royce Phantom, Lexus LX 570, a także amerykański Cadillac Escalade. Posiadanie tak dużej liczby pojazdów jest wynikiem nie tylko jego zamiłowania do luksusu, ale również służy podkreśleniu statusu politycznego i prestiżu wśród najbliższych współpracowników oraz zagranicznych dygnitarzy. Całość kolekcji szacowana jest na co najmniej 100 pojazdów, z czego większość to samochody importowane nielegalnie, często przez pośredników w krajach trzecich. Jeśli chodzi o jednostki pływające, flota jachtów jest równie imponująca. Jednym z najważniejszych jachtów jest jednostka o długości 80 metrów, wyposażona w 4 pasy do pływania i międzynarodowej wielkości basen. Na pokładzie znajdują się również luksusowe kabiny i miejsca do organizowania prywatnych bankietów, co podkreśla wysoki poziom rozrywki i komfortu, z jakiego korzysta właściciel. Dodatkowo w prywatnych rezydencjach przy wybrzeżu oraz na wyspach, które również należą do niego, cumują mniejsze jachty oraz łodzie rekreacyjne, służące do krótszych wypraw. W szczególności willa w Wonsan słynie z doskonałej infrastruktury dla jednostek pływających. Szerokie molo, malownicza plaża i prywatne wyspy są kluczowymi elementami tego kompleksu. Jachty te, często nazywane pływającymi pałacami, są miejscem spotkań prywatnych, a czasami służą także do przyjmowania zagranicznych gości. Jednym z bardziej interesujących aspektów tych jachtów jest ich systematyczna modernizacja i utrzymanie, mimo że większość z nich została zakupiona w latach 90.
Obecnie część z nich została odnowiona, co świadczy o zaangażowaniu dużych środków finansowych w ich utrzymanie. Na przykład jeden z jachtów, pierwotnie mierzący 55 metrów, został przebudowany, a jego pokład powiększono, aby jeszcze bardziej zwiększyć przestrzeń dla pasażerów. Prywatne pociągi i samoloty. To istotne elementy infrastruktury transportowej, zapewniające zarówno komfort, jak i bezpieczeństwo. Pociąg, którym regularnie podróżuje, jest nie tylko symbolem władzy, ale także mobilną fortecą, zapewniającą maksymalne bezpieczeństwo i komfort podczas podróży. Ta tradycja korzystania z pociągu sięga czasów jego dziadka, Kim Il-sunga, który otrzymał luksusowy pociąg jako prezent od Józefa Stalina. Od tego momentu podróżowanie pociągiem stało się preferowanym sposobem transportu dla północno-koreańskich przywódców. Kim Dzong-il, ojciec obecnego przywódcy, korzystał z pociągu ze względu na strach przed lataniem, przemierzając tysiące kilometrów do takich miejsc jak Moskwa w trakcie wizyty w Rosji w 2001 roku, podróżując przez 10 dni. Kim Dzong Un kontynuuje tę tradycję, korzystając z pociągu, który jest w pełni opancerzony i składa się z licznych wagonów wyposażonych w najnowocześniejsze technologie. Pociąg ten, zwany Taeyangho, zawiera sypialnie, sale konferencyjne, a nawet luksusowe kabiny z czerwonymi, skórzanymi fotelami. W środku znajdują się też telewizory, telefony satelitarne oraz systemy zabezpieczeń, które umożliwiają Kimowi zarządzanie krajem podczas podróży. Pociąg ten, poruszający się z prędkością jedynie 45 km na godzinę, jest stale monitorowany i chroniony. Poprzedza go dodatkowy pociąg, który sprawdza tory pod kątem zagrożeń, takich jak bomby czy zasadzki, a kolejny pociąg przewozi straż ochrony. Jednak w przeciwieństwie do swojego ojca, Kim nie unika podróży lotniczych. Posiada prywatny samolot Ilyushin 62, znany jako Chamae-Un, który jest symbolem północno-koreańskiej potęgi. Samolot nazwany na cześć narodowego ptaka drapieżnego Korei Północnej ma modernizowane wnętrze, zapewniające mu możliwość prowadzenia spotkań i pracy na pokładzie. Samolot ten wykorzystywany był zarówno do podróży wewnętrznych, jak i międzynarodowych. Pierwszy raz Kim skorzystał z niego podczas oficjalnej wizyty w Chinach w 2018 roku, gdzie spotkał się z prezydentem Xi Jinpingiem. Samolot Chame One jest używany nie tylko przez Kim Dzong Una, ale także przez najważniejszych członków jego otoczenia. Na przykład w 2018 roku samolot ten został użyty do przewozu delegacji północno-koreańskiej, w tym siostry Kim Dzong Una, Kim Yo-jong, na zimowe Igrzyska Olimpijskie w Korei Południowej.
Samolot wyróżnia się elegancką, białą sylwetką, z godłem Korei Północnej oraz narodową flagą na ogonie. W samolocie znajduje się kilka kabin, w tym specjalnie przystosowane miejsca do organizowania spotkań na najwyższym szczeblu. Pomimo swojego strachu przed lataniem, Kim Dzong Un niejednokrotnie pokazał, że nie boi się korzystać z lotnictwa. Jego flota powietrzna obejmuje również inne maszyny, takie jak Antonow 148, który pojawił się w filmach dokumentalnych północno-koreańskiej telewizji. Co ciekawe, w 2015 roku państwowe media wyemitowały materiał filmowy, na którym Kim pilotuje lekki samolot, pokazując swoje umiejętności lotnicze. Samoloty te, mimo że są relatywnie stare w porównaniu do najnowszych maszyn wykorzystywanych na świecie, nadal spełniają swoje funkcje i pozostają wyznacznikiem władzy Kim Dzong Una. Ekskluzywne pasje. To bogata i różnorodna kolekcja zamiłowań, które świadczą o wyrafinowanym guście oraz zamiłowaniu do luksusu. Na czele tych pasji znajduje się jego fascynacja ekskluzywnymi produktami spożywczymi, z których najważniejsze to wołowina Kobe, jedno z najdroższych i najbardziej cenionych mięs na świecie. Wołowina ta, która może kosztować nawet $150 za funt, pochodzi z japońskiego regionu Kobe i spełnia rygorystyczne kryteria jakości. To mięso regularnie trafia na stół północno-koreańskiego przywódcy, który otacza się najlepszymi produktami z całego świata. Oprócz wołowiny, Kim gustuje w takich delikatesach jak homary, kawior czy sery sprowadzane z Francji, a jego kuchnia oferuje dania z najróżniejszych zakątków globu, od chińskich aż po francuskie. Niezwykłym zamiłowaniem Kim Dzong Una jest także kawa. Import danych z 2017 roku pokazuje, że w 2016 roku Korea Północna sprowadziła kawę z Brazylii o wartości 900 tysięcy dolarów. Tak ogromne sumy przeznaczane na kawę świadczą o tym, że Kim nie szczędzi wydatków na to, co uznaje za najwyższej jakości produkty, a brazylijska kawa uznawana jest za jedną z najlepszych na świecie. Produkty takie jak kawa Fazenda Santa Ines, której cena sięga nawet $500 za funt, trafiają na stół dyktatora, który regularnie delektuje się ich smakiem. Jednak kulinarne ekscesy to tylko jedna część jego ekskluzywnych zainteresowań. Kim Dzong Un jest także wielkim miłośnikiem luksusowych alkoholi, wśród których szczególną rolę odgrywa Cristal, szampan o niezwykle wysokiej renomie. Butelki tego luksusowego trunku kosztują zwykle setki dolarów, a niektóre mogą sięgać nawet kilkunastu tysięcy. Podczas przyjęć Kim Dzong Un wypija często po dwie butelki Cristala naraz, co przekłada się na ogromną ilość kalorii oraz na wzrost jego wagi, z której słynie. Jego fascynacja luksusowymi alkoholami nie ogranicza się jednak tylko do szampana. Kim regularnie raczy się również francuskim koniakiem Hennessy, który także cieszył się popularnością wśród jego ojca Kim Dzong-ila.
Północno-koreańska elita wydawała rocznie nawet $1 milion na ten trunek, którego butelka w Korei Północnej kosztuje około 630 dolarów. Więcej niż roczne zarobki przeciętnego obywatela. Zamiłowanie Kim Dzong Una do luksusu nie kończy się na produktach spożywczych i alkoholach. Room 39 to tajne biuro rządowe w Korei Północnej, które odpowiada za generowanie ogromnych dochodów dla reżimu Kim Dzong Una. Stanowi kluczowy filar finansowy systemu, umożliwiając finansowanie nie tylko militarnego aparatu państwowego, ale także luksusowego stylu życia przywódcy oraz elit politycznych. Biuro działa w ukryciu, a jego istnienie jest tajemnicą nawet dla większości obywateli Korei Północnej. Room 39, znane również jako Office 39, zajmuje się szeregiem działań, zarówno legalnych, jak i nielegalnych, takich jak handel złotem, diamentami, narkotykami, a także fałszowanie walut i cyberprzestępczość. Jednym z najważniejszych źródeł dochodów biura są operacje przemytu i fałszowania, w tym produkcja fałszywych dolarów amerykańskich, znanych jako superdolarów, które są tak perfekcyjnie wykonane, że trudno je odróżnić od prawdziwych banknotów. Ponadto biuro kontroluje sieć firm fasadowych działających za granicą, które legalnie i nielegalnie zdobywają środki finansowe dla północno-koreańskiego reżimu. Te firmy uczestniczą w międzynarodowych operacjach finansowych, przemycając luksusowe dobra, takie jak samochody marki Mercedes-Maybach, szampan Cristal, koniak Hennessy oraz zegarki Rolex. Biuro Room 39 odpowiada również za organizowanie systemu przymusowej pracy obywateli Korei Północnej za granicą. Tysiące ludzi wysyłanych jest do pracy w krajach takich jak Rosja, Chiny, a nawet na Bliskim Wschodzie, gdzie pracują w trudnych warunkach, a ich zarobki trafiają bezpośrednio do kasy państwa. Szacuje się, że od 2011 roku dochody z przymusowej pracy wynoszą miliardy dolarów, co stanowi ważne źródło utrzymania luksusowego stylu życia elity rządzącej. Room 39 nie ogranicza się jednak tylko do działań finansowych. Biuro jest również zaangażowane w utrzymywanie kontroli nad krajowymi i zagranicznymi elitami poprzez korupcję i rozdawnictwo luksusowych dóbr. Oprócz przemycania luksusowych samochodów, biuro zajmuje się sprowadzaniem najnowszych technologii. Od elektroniki po produkty luksusowe, takie jak torebki Chanel czy zegarki Montblanc, które są wręczane jako prezenty lojalnym członkom reżimu. Operacje Room 39 mają dalekosiężne konsekwencje nie tylko dla wewnętrznego funkcjonowania Korei Północnej, ale także dla jej relacji międzynarodowych. Choć biuro działa w cieniu, jego działalność została kilkakrotnie ujawniona, a niektóre operacje, takie jak fałszerstwa walut i cyberataki, były przedmiotem dochodzeń prowadzonych przez instytucje międzynarodowe. Mimo to Room 39 pozostaje jednym z najbardziej hermetycznych i skutecznych narzędzi w rękach reżimu, pozwalając na utrzymanie władzy i finansowanie luksusowego stylu życia Kim Dzong Una, nawet w obliczu surowych sankcji.
Lojalność przez luksus. To kluczowa strategia stosowana przez Kim Dzong Una do budowania i utrzymywania władzy w Korei Północnej. Reżim opiera się na systemie, w którym przywileje materialne i dostęp do ekskluzywnych dóbr stanowią nagrodę za lojalność wobec przywódcy. W warunkach powszechnego niedoboru luksusy takie jak luksusowe apartamenty, samochody, ubrania, zegarki oraz najnowsze technologie stają się wyznacznikiem władzy i prestiżu wśród wybranych członków północno-koreańskich elit. Przywódca używa tych dóbr nie tylko jako formy wynagrodzenia, ale również jako narzędzia kontroli i manipulacji. Kim Dzong Un od lat stosuje strategię nagradzania lojalnych członków swojego otoczenia luksusowymi dobrami, które są trudno dostępne, zwłaszcza w kraju, który zmaga się z poważnymi problemami ekonomicznymi. Na przykład niektórzy z lojalnych współpracowników otrzymują luksusowe apartamenty w nowo powstałych dzielnicach Pjongjangu, gdzie tylko elita ma dostęp do nowoczesnych budynków i udogodnień, takich jak prywatne ogrody, najnowsze technologie i dostęp do specjalnych sklepów oferujących ekskluzywne towary. Te luksusy nie tylko podnoszą prestiż wśród elit, ale również utrzymują ich zależność od przywódcy, który może w każdej chwili odebrać przywileje w przypadku nielojalności. Przykładem tej strategii jest sytuacja z 2019 roku, kiedy Kim Dzong Un publicznie obdarował luksusowym mieszkaniem słynną prezenterkę Ri Chun-hee, która przez dekady była twarzą północno-koreańskiej propagandy. W północno-koreańskich mediach ukazano moment, kiedy Kim osobiście wprowadza Ri do jej nowego mieszkania, co miało podkreślić, jak wielką wagę przywiązuje do nagradzania lojalnych członków swojego reżimu. Taka polityka rozdawnictwa nie dotyczy jednak tylko dóbr materialnych. Kim Dzong Un dba również o dostęp do luksusowych usług, takich jak prywatne placówki medyczne czy luksusowe szkoły dla dzieci elit, co dodatkowo umacnia ich pozycję w kraju. Reżim wykorzystuje luksusy jako kluczowy element budowania struktury społecznej, gdzie lojalność jest nie tylko wymagana, ale i sowicie nagradzana. W ten sposób władza Kim Dzong Una utrzymuje się na stabilnych fundamentach, a każdy lojalny członek elit doskonale zdaje sobie sprawę, że jego pozycja i dobrobyt zależą od bezwzględnej wierności przywódcy. Tajne rezydencje zagraniczne to luksusowe nieruchomości, które Kim Dzong Un posiada poza granicami Korei Północnej, choć są one starannie ukrywane przed opinią publiczną. Jednym z najbardziej rozpoznawalnych zagranicznych miejsc związanych z Kimem jest Szwajcaria, gdzie spędził część swojej młodości. W latach 90. uczęszczał tam do prywatnych szkół pod fałszywym nazwiskiem, a kraj ten stał się kluczowym punktem jego międzynarodowych powiązań.
Istnieją liczne spekulacje, że Kim lub jego rodzina posiadają tam nieruchomości, które są używane zarówno do celów prywatnych, jak i podczas dyskretnych wizyt w Europie. Szwajcaria jest miejscem strategicznym dla rodziny Kimów ze względu na długotrwałe związki z systemem bankowym tego kraju, który ułatwia ukrywanie majątku. To tutaj mogły powstać tajne konta, na których przechowywane są znaczące sumy pieniędzy, służące do finansowania luksusowego stylu życia Kim Dzong Una. Szwajcaria, będąca neutralnym krajem, oferuje również stabilne i bezpieczne warunki dla ewentualnych inwestycji rodziny. Spekulacje o posiadaniu nieruchomości przez Kim Dzong Una nie ograniczają się jedynie do Europy. W Chinach, jednym z najbliższych sojuszników Korei Północnej, również mówi się o prywatnych rezydencjach należących do północno-koreańskiego przywódcy. Dzięki relacjom z chińskim rządem, Kim może mieć do dyspozycji nieruchomości na wschodnim wybrzeżu Chin, co ułatwia mu utrzymywanie kontaktów z chińskimi elitami oraz dyskretne przemieszczanie się między krajami. Tego typu zagraniczne posiadłości są nie tylko symbolem bogactwa i wpływów Kim Dzong Una, ale również ważnym elementem jego strategii ochrony. W sytuacji kryzysowej, gdyby Kim musiał opuścić Koreę Północną, te rezydencje mogłyby pełnić funkcję bezpiecznych schronień. Ponadto są one utrzymywane w najwyższym standardzie, podobnie jak jego rezydencje w kraju, co dodatkowo podkreśla luksusowy charakter życia Kim Dzong Una w porównaniu do jego obywateli. Luksusowe ośrodki wypoczynkowe. To ekskluzywne miejsca stworzone przez Kim Dzong Una, które mają na celu nie tylko podniesienie prestiżu reżimu, ale także zapewnienie komfortu północno-koreańskim elitom i potencjalnym turystom. Najbardziej znanym i rozbudowanym przykładem tego typu inwestycji jest ośrodek narciarski Masikryong, który został zbudowany w ekspresowym tempie, zaledwie w ciągu 10 miesięcy i otwarty w 2014 roku. Jego budowa, nadzorowana przez Kim Dzong Una, miała na celu ukazanie zdolności reżimu do tworzenia zaawansowanej infrastruktury, pomimo międzynarodowych sankcji i trudnej sytuacji gospodarczej kraju. Masikryong to nowoczesny kompleks narciarski, położony w malowniczym górskim terenie, w pobliżu miasta Wonsan nad Morzem Japońskim. Samo położenie ośrodka miało być kluczowym elementem jego prestiżu, łącząc zarówno dostęp do zimowych sportów, jak i bliskość nadmorskiego kurortu. Główny hotel ośrodka, Masikryong Hotel, oferuje luksusowe udogodnienia dla gości, w tym basen, sauny, salon masażu, a także restauracje serwujące różnorodne dania. Ośrodek dysponuje również heliportem, który umożliwia szybki transport dla zagranicznych gości, co ma podkreślić ekskluzywny charakter ośrodka.
Wielkość inwestycji w Masikryong była ogromna. Budowa pochłonęła ponad 35 milionów dolarów, a ośrodek miał przyciągać zarówno krajowych dygnitarzy, jak i zagranicznych turystów. Choć narciarstwo nie jest popularnym sportem w Korei Północnej, ośrodek ten miał być wizytówką modernizacji i otwartości reżimu na światowe standardy rekreacyjne. W ramach inwestycji stworzono również nowoczesne stoki narciarskie o różnym poziomie trudności, a także szkółkę narciarską dla dzieci i początkujących. Zbudowanie ośrodka było również propagandowym przedsięwzięciem reżimu, mającym na celu pokazanie szybkości Masikryong, co nawiązuje do narodowego sloganu, który porównuje tempo realizacji projektu do Cholima, symbolu koreańskiego tempa rozwoju przemysłowego. Przy budowie kompleksu pracowali żołnierze koreańskiej Armii Ludowej, a ukończenie go w tak krótkim czasie stało się powodem do dumy narodowej i narzędziem propagandy, mającej na celu ukazanie potęgi reżimu. W ramach planu długoterminowego Masikryong miał przyciągać nawet 1 milion turystów rocznie, a reżim planował wykorzystać ośrodek jako część infrastruktury turystycznej podczas zimowych Igrzysk Olimpijskich w Pjongczangu w 2018 roku. Pomimo ograniczeń wynikających z sankcji nałożonych przez ONZ, Korea Północna nadal dążyła do rozwoju swojego sektora turystycznego, inwestując w takie miejsca jak Masikryong. Ośrodek jest dowodem na obsesję Kim Dzong Una na punkcie budowy luksusowych miejsc przeznaczonych dla północno-koreańskiej elity i zagranicznych gości. W rzeczywistości jest to symbol kontrastu między bogactwem i luksusem, z którego korzysta wąska grupa wybrańców, a surowymi realiami życia większości obywateli Korei Północnej.